Pół godziny temu postrzelono Trumpa. E, trzy minuty temu T V N dwadzieścia cztery zaczęło na żywca e, brać z C N N, a inne telewizje newsowe polskie nic nie reagują. Przez pół godziny. O. O, Polsat News.
Który rozpoczął się trzy lata temu na planie westernu Rust.
Yes, sir.
W jednej ze scen Alec Baldwin strzelał, ale w
Łacińskim słowem, do którego przecież ono nawiązuje.
O, T V P Info. I dalej.
Plus jeszcze
To też mnie to
O.
Bo to nie o to chodzi. E, tylko...
Poziom polskiej telewizji newsowej.
Shouting, shooter is down, shooter is down.
O. A tu Polaku sobie sam przetłumacz.
Uh, so it looks like that shooter, uh, and, and I'm sure they're gonna be investigating who this, uh, alleged shooter, uh, was, uh, and is, and as you
T V N dwadzieścia cztery. Wszyscy śpią.